Kiedy ona dotyka swojej szyi podczas rozmowy z tobą i jej źrenice się rozszerzają, to nie jest nerwowość. To jej układ nerwowy reagujący na kogoś, kogo uważa za atrakcyjnego seksualnie, a oto szalone 86% mężczyzn całkowicie pomija te sygnały i myśli, że jest po prostu przyjazna. Nie mają pojęcia, co naprawdę się dzieje, dopóki moment nie minie. Istnieje 20 zachowań, które ciała kobiet robią, kiedy czują przyciąganie seksualne, a większość facetów nigdy ich nie zauważa. I ostrzegam cię. Znak numer 15 jest tak oczywisty, że będziesz zszokowany, że go wcześniej nie dostrzegłeś. Pozwól mi pokazać dokładnie, na co zwracać uwagę, ale pozwól mi zacząć od początku. Jeśli kobieta robi te 5 rzeczy wokół ciebie, badania psychologiczne i fizjologiczne sugerują, że jej ciało reaguje na ciebie w sposób, który wskazuje na przyciąganie fizyczne, ale oto problem. Większość facetów całkowicie pomija te biologiczne sygnały, ponieważ są subtelne i łatwe do przegapienia. Do końca tego filmu poznasz 20 znaków, że kobieta jest tobą podniecona. A co ważniejsze, zrozumiesz psychologię i biologię stojącą za każdym z tych zachowań. A znak numer 17 całkowicie zmieni sposób, w jaki interpretujesz mowę ciała kobiet. Więc pomyśl przez chwilę, czy kiedykolwiek byłeś z kobietą i zastanawiałeś się, czy ona mnie chce, czy to przyciąganie jest obustronne, czy powinienem zrobić ruch, a potem wahałeś się, ponieważ nie byłeś pewien. Nie chciałeś źle odczytać sytuacji. Cóż, zamierzam ci pomóc zrozumieć dokładnie, czego szukać. Bo kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, jej ciało to zdradza na tuzin sposobów. To nie są świadome decyzje. To biologiczne reakcje kontrolowane przez hormony, układ nerwowy i prymitywne części mózgu. I jeśli wiesz, czego szukać, sygnały są krystalicznie jasne. Zostań do końca, ponieważ zamierzam pokazać Ci nie tylko czego szukać, ale jak odróżnić prawdziwe przyciąganie seksualne od zwykłego bycia uprzejmym lub przyjaznym. A numer 18 jest tym, który większość facetów błędnie interpretuje i traci szansę. Ale zanim przejdziemy dalej, jeśli ten film pomaga Ci zrozumieć biologię przyciągania i mowę ciała, naciśnij przycisk subskrypcji. Powiem Ci dlaczego. Ponieważ regularnie publikuję treści, które pomagają Ci rozumieć przyciąganie, chemię i jak czytać sygnały, które ludzie wysyłają i nie chcesz tego przegapić. Teraz pozwól, że coś Ci wyjaśnię. Przez lata studiowałem psychologię przyciągania seksualnego, biologię pożądania i to, jak ciała ludzi podświadomie komunikują zainteresowanie seksualne i odkryłem coś fascynującego.
Większość facetów nie rozumie, że przyciąganie seksualne ma fizjologiczne markery, które są prawie niemożliwe do ukrycia. Ten film jest inny. Nie będę ci dawał ogólnych porad ani sztuczek. Zamierzam pokazać ci rzeczywiste, obserwowalne, fizjologiczne i psychologiczne reakcje, które kobiety wykazują, kiedy czują przyciąganie seksualne, reakcje poparte nauką, reakcje, które możesz faktycznie zauważyć. I co najważniejsze, pokażę ci, dlaczego te reakcje się dzieją na poziomie biologicznym, abyś mógł zrozumieć różnicę między prawdziwym przyciąganiem a uprzejmością. Więc jeśli jesteś gotowy nauczyć się 20 znaków, że kobieta jest tobą podniecona, zostańmy w to. Znak numer 1. Jej źrenice się rozszerzają, kiedy na ciebie patrzy. To jest czysta biologia. Kiedy widzisz coś, co cię podniecuje lub atrakcyjne seksualnie, twoje źrenice automatycznie się rozszerzają. To reakcja kontrolowana przez układ nerwowy i nie możesz tego sfałszować ani ukryć. Dlaczego to się dzieje? Bo kiedy jesteś podniecony lub seksualnie zainteresowany, twój mózg uwalnia dopaminę i noradrenalinę. Te neurotransmitery powodują rozszerzenie źrenic. To prymitywna reakcja zaprojektowana, aby pomóc ci widzieć więcej tego, co cię przyciąga. Wyobraź sobie ten scenariusz. Rozmawiasz z nią w dobrze oświetlonym pomieszczeniu. Zauważasz, że jej źrenice są większe niż oczekiwałbyś przy tym oświetleniu. Jej oczy wydają się szerokie i skupione na tobie. To nie twoja wyobraźnia. To jej układ nerwowy reagujący na przyciąganie seksualne. Badania pokazują, że rozszerzenie źrenic jest jednym z najbardziej wiarygodnych wskaźników podniecenia i zainteresowania seksualnego. To reakcja, której nie możesz kontrolować świadomie. Znak numer 2. Dotyka swojej szyi, obojczyka lub dekoltu. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, często podświadomie dotyka wrażliwych obszarów swojego ciała. Szyja, obojczyki i obszar dekoltu to erogeniczne strefy, a dotykanie ich to sposób na przyciągnięcie twojej uwagi do tych intymnych obszarów. Dlaczego to robi? Bo kiedy czujesz podniecenie seksualne, twoje ciało staje się bardziej wrażliwe na dotyk, skóra staje się bardziej wrażliwa, a podświadome dotykanie tych obszarów jest sposobem na uspokojenie napięcia seksualnego i sygnalizowanie zainteresowania. Zwróć uwagę na to zachowanie, czy dotyka swojej szyi podczas rozmowy z tobą? Czy przesuwa palcami wzdłuż obojczyka? Czy lekko dotyka górnej części klatki piersiowej? To nie są przypadkowe gesty. To jej ciało podświadomie przyciągające twoją uwagę do intymnych obszarów.
Znak numer 3. Jej policzki stają się zaczerwienione. To fascynująca fizjologiczna reakcja. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne lub podniecenie, przepływ krwi do jej twarzy się zwiększa. To sprawia, że jej policzki wyglądają na zaczerwienione lub bardziej różowe. Dlaczego to się dzieje? Bo kiedy jesteś podniecony, twój puls się przyspiesza. Twoje serce pompuje więcej krwi. A ta zwiększona cyrkulacja często pokazuje się na twarzy jako rumieniec. To szczególnie widoczne u kobiet o jaśniejszej cerze. Wyobraź sobie to. Rozmawiasz z nią, a zauważasz, że jej policzki stają się bardziej różowe. Nie jest jej gorąco. Nie piła alkoholu. Jej ciało po prostu reaguje na bycie w twojej obecności. To biologiczny znak podniecenia. Znak numer 4. Bawi się włosami więcej niż normalnie. Wspomniałem o tym wcześniej w kontekście zainteresowania, ale kiedy jest to połączone z innymi seksualnymi sygnałami, znaczy to coś innego. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, często bawi się włosami jako sposób na wypuszczenie nerwowej energii seksualnej. Dlaczego? Bo dotykanie włosów jest samopocieszającym zachowaniem, które pomaga zarządzać napięciem seksualnym. To także sposób na przyciągnięcie uwagi do siebie i pokazanie się w bardziej kobiecy sposób. Zwróć uwagę na kontekst. Jeśli bawi się włosami, zachowując kontakt wzrokowy, przechylając głowę i uśmiechając się, to nie tylko nerwowość. To flirt połączony z przyciąganiem seksualnym. Znak numer 5. Przechyla się bliżej ciebie, szczególnie kiedy nikt inny nie słucha. Fizyczna bliskość jest ogromnym wskaźnikiem. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, podświadomie chce być bliżej fizycznie. Przechyli się, kiedy mówisz. Zmniejszy fizyczną przestrzeń między wami. Dlaczego to ma znaczenie? Bo przyciąganie seksualne tworzy magnetyzm. Kiedy jesteś przyciągnięty do kogoś, twoje ciało naturalnie chce być bliżej. To prymitywna, instynktowna reakcja związana z chęcią bliskości fizycznej. Wyobraź sobie ten scenariusz. Jesteście w głośnym miejscu. Przechyla się bliżej, żeby usłyszeć, co mówisz, ale zostaje tam, nawet gdy przestajesz mówić. Jej ciało jest zwrócone w twoją stronę. Możesz czuć jej ciepło. To jej ciało podświadomie szukające bliskości fizycznej. Zostań ze mną, bo następnych kilka znaków staje się jeszcze bardziej ujawniających. A numer 11 jest tym, który większość facetów całkowicie pomija. Znak numer 6. Jej głos staje się cichszy lub bardziej chrypliwy.
To fascynująca zmiana fizjologiczna. Kiedy kobiety czują podniecenie seksualne, ich głosy często stają się nieco niższe, cichsze lub bardziej chrypliwe. To podświadoma próba brzmienia bardziej seksualnie. Dlaczego to się dzieje? Bo niższe, bardziej chrypliwe głosy są postrzegane jako bardziej seksualne i atrakcyjne, a kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, jej ciało podświadomie dostosowuje się, aby być bardziej atrakcyjnym. Zwróć uwagę na zmiany w jej głosie. Czy brzmi bardziej zmysłowo? Czy mówi ciszej, zmuszając cię do pochylenia się bliżej? To wszystko są subtelne sposoby tworzenia bardziej intymnej, seksualnej atmosfery. Znak numer 7. Warga dolna staje się pełniejsza lub lekko otwiera usta. To subtelny, ale potężny znak. Kiedy kobiety czują podniecenie seksualne, często nieświadomie lekko otwierają usta. Warga dolna może wydawać się pełniejsza. To prymitywny sygnał zainteresowania seksualnego. Dlaczego? Bo lekko otwarte usta sugerują dostępność i chęć. To podświadomy sposób sygnalizowania jestem otwarta na ciebie. Plus zwiększony przepływ krwi podczas podniecenia może sprawić, że usta wyglądają na pełniejsze i bardziej różowe. Wyobraź sobie to. Rozmawiasz, a zauważasz, że jej usta są lekko otwarte. Może odwilża wargi częściej, może jej warga dolna wydaje się pełniejsza, to jej ciało podświadomie sygnalizujące podniecenie seksualne. Znak numer 8. Znajduje powody, żeby cię dotknąć, szczególnie na ramionach, rękach lub dolnej części pleców. Dotyk jest ogromny. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, znajdzie powody, żeby zainicjować fizyczny kontakt. Może dotknąć twojego ramienia, kiedy się śmieje, może musnąć twoją rękę, może położyć rękę na dolnej części twoich pleców, kiedy przechodzicie przez drzwi. Dlaczego to robi? Bo dotyk jest sposobem na tworzenie napięcia seksualnego. To testowanie, jak reagujesz na jej dotyk. To także sposób na rozpoczęcie fizycznej eskalacji. Zwróć uwagę na częstotliwość i typ dotyku. Czy jest krótki i lekki, ale celowy? Czy trzyma swój dotyk trochę dłużej niż konieczne? Czy dotyka obszarów bliżej bardziej intymnych miejsc? To wszystko są znaki eskalującego przyciągania seksualnego. Znak numer 9. Jej oddech staje się nieco szybszy. To czysta fizjologia. Kiedy ktoś jest podniecony seksualnie, jego puls się przyspiesza. A kiedy puls rośnie, oddech staje się szybszy. To automatyczna reakcja na podniecenie. Jeśli jesteś wystarczająco blisko, żeby to zauważyć, zwróć uwagę na wzór jej oddychania. Czy oddycha nieco szybciej niż normalnie? Czy jej klatka piersiowa porusza się bardziej zauważalnie?
To mogą być subtelne znaki fizjologicznego podniecenia. Oczywiście, kontekst ma znaczenie. Jeśli właśnie wspięła się po schodach, to nie liczy się, ale jeśli siedzicie w spokojnym miejscu i zauważysz, że jej oddech zmienia się, kiedy jesteś bliżej, to znak. Dobra, jesteśmy w połowie. I jeśli ten film pomaga Ci zrozumieć biologię przyciągania, zrób mi przysługę, naciśnij przycisk like. To mówi YouTube, że ta treść pomaga ludziom, co oznacza, że więcej facetów ją zobaczy i nauczy się czytać te sygnały. Więc naciśnij ten przycisk like teraz. Znak numer 10. Odzwierciedla Twoją mowę ciała bardziej intensywnie. Wspomniałem o odzwierciedlaniu wcześniej, ale kiedy kobieta jest podniecona, odzwierciedlanie staje się bardziej wyraźne i natychmiastowe. Jej ciało podświadomie synchronizuje się z Twoim jako sposób budowania intymności seksualnej. Dlaczego to się wzmacnia z przyciąganiem seksualnym? Bo kiedy czujesz podniecenie seksualne, twój mózg jest bardziej dostrojony do osoby, która cię przyciąga. Jesteś bardziej skupiony na jej ruchach, słowach i energii. I twoje ciało naturalnie reaguje synchronizacją. Zwróć uwagę, czy jej odzwierciedlanie jest natychmiastowe i konsekwentne. To znak, że jej mózg jest w pełni skupiony na tobie. Znak numer 11. Zmienia sposób, w jaki siedzi lub stoi, aby pokazać więcej swojego ciała. To subtelny, ale celowy. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, często nieświadomie dostosowuje swoją pozycję, aby pokazać więcej swojego ciała, może odkrzyżować nogi, może lekko wygiąć plecy, może zmienić kąt, pod którym siedzi. Dlaczego? Bo kiedy jesteś przyciągnięty do kogoś, podświadomie chcesz prezentować się w najbardziej atrakcyjny sposób. To prymitywny sposób pokazania fizycznych atutów i sygnalizowania dostępności seksualnej. Wyobraź sobie to. Zauważasz, że zmienia swoją pozycję, aby być bardziej zwróconą w twoją stronę. Może poprawia postawę, aby wyglądać bardziej kobiecy. Może zmienia sposób, w jaki krzyżuje nogi. To subtelne dostosowania, które sygnalizują podniecenie seksualne. Znak numer 12. Jej skóra staje się bardziej wrażliwa na dotyk. To trudniejsze do zauważenia bez bezpośredniego doświadczenia, ale jeśli dotykasz jej ramienia lub ręki i zauważysz, że reaguje silniej niż normalnie, to znak. Kiedy kobiety są podniecone, ich skóra staje się bardziej wrażliwa ze względu na zwiększony przepływ krwi i naprężenie nerwów.
Jeśli lekko dotkniesz jej ramienia i zobaczy wzniesione włoski lub drgnięcie, to reakcja fizjologiczna. Jej ciało jest podwyższenie wrażliwe, ponieważ jest podniecona. Znak numer 13. Znajduje wymówki, żeby być samą z tobą. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, często będzie szukać możliwości bycia samą z tobą. Może zasugerować wyjście na świeże powietrze. Może zaproponować przejście w cichsze miejsce. Może znaleźć powód, żeby zostali we dwoje. Dlaczego? Bo przyciąganie seksualne tworzy pragnienie prywatności i intymności. Kiedy czujesz podniecenie seksualne, obecność innych ludzi jest rozpraszająca. Chcesz być sam na sam z osobą, którą pragniesz. Zwróć uwagę, jeśli sugeruje opuszczenie grupy lub znalezienie cichszego miejsca. To często znak, że chce więcej prywatności, aby eskalować napięcie seksualne. Znak numer 14. Jej kontakt wzrokowy staje się bardziej intensywny i przedłużony. Wspomniałem o kontakcie wzrokowym wcześniej, ale kiedy kobieta jest podniecona, jakość kontaktu wzrokowego się zmienia. Staje się bardziej intensywny, bardziej naładowany. Może spojrzeć na twoje usta, potem z powrotem do twoich oczu. Dlaczego to się zmienia? Bo kiedy czujesz przyciąganie seksualne, oczy naturalnie są przyciągane do osoby, której pragniesz. A wzór spojrzenia na oczy, potem na usta, jest klasycznym znakiem myślenia o pocałunku. Wyobraź sobie to. Trzyma kontakt wzrokowy dłużej niż normalnie. Jej spojrzenie przenosi się do twoich ust na chwilę, potem z powrotem do oczu. To podświadomy sposób sygnalizowania myślę o pocałowaniu cię. Znak numer 15. Znajduje powody, żeby być w twojej osobistej przestrzeni. Osobista przestrzeń to zazwyczaj około pół metra. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, często naruszy te granice. Stanie bliżej niż normalnie, usiądzie bliżej. Znajdzie powody, żeby być w twojej intymnej strefie. Dlaczego to ma znaczenie? Bo intymna przestrzeń jest zarezerwowana dla ludzi, z którymi czujemy się komfortowo fizycznie i emocjonalnie. A kiedy kobieta narusza tę przestrzeń, sygnalizuje, że chce większej fizycznej bliskości. Zwróć uwagę na fizyczną odległość. Czy stoi bliżej ciebie niż innych ludzi? Czy znajduje wymówki, żeby być w twojej bezpośredniej bliskości? To znaki, że jej ciało pragnie fizycznego zbliżenia. Znak numer 16. Śmieje się więcej i wydaje się bardziej zrelaksowana, ale jednocześnie energiczna.
To może wydawać się sprzeczne, ale kiedy kobiety czują przyciąganie seksualne, często są jednocześnie zrelaksowane i energiczne, zrelaksowane, bo czują się komfortowo. Energiczne, bo podniecenie tworzy podwyższony stan. Dlaczego ta kombinacja? Bo przyciąganie seksualne uwalnia zarówno endorfiny, które sprawiają, że czujesz się dobrze i zrelaksowanie, jak i adrenaliny, która tworzy energię i podekscytowanie. To tworzy unikalny stan bycia komfortowym, ale elektryzującym. Zwróć uwagę na jej ogólną energię. Czy wydaje się szczególnie żywa, kiedy jest z tobą? Czy śmieje się łatwo i wydaje się być w dobrym nastroju? Połącz to z innymi sygnałami, a to wskaźnik przyciągania. Znak numer 17. Jej stopy są skierowane bezpośrednio do ciebie, nawet gdy jej ciało jest częściowo odwrócone. Wspomniałem o stopach wcześniej, ale to zasługuje na własną kategorię w kontekście podniecenia seksualnego. Stopy są jedną z najbardziej uczciwych części ciała, bo rzadko zwracamy na nie uwagę świadomie. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, jej stopy będą skierowane bezpośrednio do ciebie, nawet jeśli jej górna część ciała jest zaangażowana w rozmowę z kimś innym. To podświadomy wskaźnik, gdzie naprawdę jest jej uwaga i pragnienie. Znak numer 18. Znajduje powody, żeby pochwalić twój wygląd fizyczny lub dotknąć twoich mięśni. Kiedy kobieta czuje przyciąganie seksualne, często będzie komentować twój wygląd fizyczny. Może powiedzieć, że lubisz twoje ramiona, może zapytać, czy ćwiczysz, może znaleźć wymówkę, żeby dotknąć twojego bicepsa lub klatki piersiowej. Dlaczego? Bo kiedy jesteś seksualnie przyciągnięty do kogoś, jesteś świadomy ich ciała fizycznego. I komplementowanie lub dotykanie ich jest sposobem na wyrażenie tego zainteresowania i testowanie ich reakcji. Zwróć uwagę na tę interakcję. Czy komentuje twoje ciało w sposób, który wydaje się flirtować? Czy znajduje powody, żeby cię dotknąć w bardziej muskularnych lub męskich obszarach? To znaki podniecenia seksualnego. Znak numer 19. Jej język staje się bardziej sugestywny lub pełen podtekstów. Kiedy kobiety czują przyciąganie seksualne, ich język często zawiera więcej podwójnych znaczeń lub sugestywnych komentarzy. Nie mówimy o byciu wulgarną, ale subtelne innuendo, żarty z podtekstem seksualnym lub komentarze, które można zinterpretować dwojako. Dlaczego to robi? Bo to sposób na testowanie twojej reakcji na sugestie seksualne bez bycia zbyt otwartym. To także sposób na budowanie napięcia seksualnego poprzez język.
Zwróć uwagę na jej słowa. Czy robi komentarze, które mają drugie, bardziej sugestywne znaczenie? Czy śmieje się w sposób, który sugeruje, że wie dokładnie, co właśnie powiedziała? To werbalne flirtowanie z podtekstem seksualnym. Znak numer 20. Po prostu mówi ci lub pokazuje w bardziej bezpośredni sposób. Czasami kobiety są bezpośrednie. Może powiedzieć coś w stylu: jesteś naprawdę atrakcyjny lub lubię cię lub chciałabym być bliżej ciebie. Może zapytać, czy chcesz wyjść na kolejnego drinka w bardziej prywatnym miejscu. Może zasugerować kontynuowanie wieczoru. To najbardziej oczywisty znak. A jeśli słyszysz to, nie ignoruj tego. Kiedy kobieta jest wystarczająco komfortowa, aby werbalizować zainteresowanie, prawdopodobnie naprawdę to odczuwa. Dobra, przeszliśmy przez wszystkie 20 znaków. Ale zostań ze mną, bo muszę powiedzieć Ci coś krytycznego o tym, co te znaki naprawdę oznaczają i co powinieneś zrobić, czego większość facetów nie rozumie o tych znakach. Oto prawda, te znaki nie są gwarancją, to wskaźniki. Pojedynczy znak może nic nie znaczyć, ale jeśli widzisz wzór 5, 6, 7 z tych zachowań razem, prawdopodobnie czuje przyciąganie seksualne. Ale oto kluczowa część. Przyciąganie seksualne nie oznacza automatycznie, że chce natychmiastowego działania. Oznacza to, że jest zainteresowana, że jest otwarta na eskalację, że jej ciało reaguje na ciebie. Twoja praca to rozpoznać te sygnały, a następnie eskalować w szanujący, odpowiedni sposób. Nie zakładaj, że podniecenie oznacza natychmiastową zgodę. Oznacza to zainteresowanie, które wymaga dalszej komunikacji i obustronnego pragnienia. Co robić, gdy zauważysz te znaki? Więc powiedzmy, że zauważyłeś wiele z tych znaków. Co teraz? Po pierwsze, odpowiedz na jej sygnały. Jeśli ona przechyla się bliżej, ty też przechyl się bliżej. Jeśli ona cię dotyka, odpowiedz dotykiem. Jeśli utrzymuje intensywny kontakt wzrokowy, zatrzymaj ten wzrok. Po drugie, eskaluj w sposób kalibrowany. Nie skacz od 0 do 100. Zwiększaj bliskość fizyczną stopniowo. Testuj jej reakcję. Jeśli reaguje pozytywnie, kontynuuj. Jeśli się wycofuje, wycofaj się. Po trzecie, komunikuj się. W pewnym momencie, jeśli napięcie jest tam, będziesz musiał zrobić ruch. Może to być zapytanie, czy możesz ją pocałować. Może to być zasugerowanie pójścia do bardziej prywatnego miejsca, ale musi być jasne i obustronne. Najczęstsze błędy, których należy unikać. Pozwól, że ostrzegę cię przed trzema rzeczami. Po pierwsze, Nie błędnie interpretuj uprzejmości jako podniecenia seksualnego. Jeden lub dwa z tych znaków mogą oznaczać, że jest po prostu miła. Szukaj wzorów wielu zachowań. Po drugie, nie zakładaj, że podniecenie oznacza zgodę. Te znaki oznaczają zainteresowanie i przyciąganie, ale każda eskalacja wymaga obustronnego pragnienia i jasnej komunikacji. Po trzecie, nie ignoruj kontekstu. Gdzie jesteś? Jaka jest sytuacja? Czy jest komfortowa? Zawsze priorytetowo traktuj jej komfort i bezpieczeństwo nad wszystkim innym. Dobra, więc zrobiliśmy to. 20 znaków, że kobieta jest tobą podniecona. A teraz chcę usłyszeć od ciebie. Które z tych znaków zauważyłeś? Wpisz numer w komentarzach. I jeśli ten film pomógł ci zrozumieć biologię przyciągania, zrób mi przysługę. Udostępnij go przyjacielowi, który potrzebuje nauczyć się czytać te sygnały. Pomóż mu zrozumieć mowę ciała. I jeśli jeszcze nie subskrybujesz, teraz jest czas. Regularnie publikuję treści o przyciąganiu, relacjach i komunikacji. Naciśnij ten przycisk subskrypcji. Oto wniosek. Te 20 znaków nie są przypadkowe. Są zakorzenione w biologii, psychologii i ewolucyjnych reakcjach, a kiedy zobaczysz wzór tych zachowań, prawdopodobnie jej ciało reaguje na ciebie w sposób, który wskazuje na przyciąganie seksualne. Ale pamiętaj, rozpoznawanie tych znaków to dopiero początek. To, co robisz z tą wiedzą, wymaga szacunku, komunikacji i obopólnego pragnienia. Dzięki za obejrzenie. Jeśli chcesz wiedzieć, jak eskalować fizycznie w szanujący sposób, sprawdź mój następny film. Zobaczę cię tam. A do tego czasu pozostań uważny, pozostań szanujący. I zaufaj, że jeśli przyciąganie jest tam, jej ciało ci to pokaże.